Cześć! Witamy Was ponownie na kanale King Australia. Dzisiaj postanowiliśmy wybrać się i nagrać dla Was parę ujęć, jak wyglądają parki w Brisbane. A padła taka propozycja w komentarzach i my bardzo się cieszymy, jeżeli ktoś nam sugeruje, na jaki temat chciałby zobaczyć filmik na naszym kanale. Także pospiesznie postanowiliśmy wykorzystać piękną sobotę. Chyba pierwsza taka słoneczna sobota i ciepła po zimowym okresie. Także dziś przechadzamy się po paru parkach i poddamy Wam pod ocenę, jak Wam się podoba, jak włodarze tego miasta dbają o przestrzeń wspólną, publiczną, zieloną. Jesteśmy teraz w New Farm Park i to w tym akurat konkretnym miejscu jesteśmy już drugi raz. Pierwszy raz spędziliśmy tutaj kiedyś Boxing Day, a więc pierwszy dzień świąt ze znajomymi. I no pierwsze wrażenia są takie, że jest to bardzo popularny park wśród mieszkańców Brisbane, bo samochodów jest mnóstwo i ludzi jest sporo, ale park jest też dosyć przestrzenny, także no nie czuję się tutaj klaustrofobicznie. No i wtedy też nie mieliśmy tak czasu ani okazji, żeby go sobie całego na spokojnie przejść, a na pierwszy rzut oka wydaje się, że warto. Można tutaj przychodzić z psami, bo już parę osób widzieliśmy z psami. I to będzie też taka ogólna uwaga na początek, że bardzo nam się to podoba, że tak jak i plaże, tak samo i parki, wszystkie mają z góry określone zasady, czy można przychodzić z psami, czy nie, jeżeli można, to na jakich zasadach, czy na smyczy, czy nie. Także wszystko jest bardzo fair i osoby, które tu przychodzą, wiedzą, czego mogą się spodziewać i nikt nie ma dzięki temu do nikogo pretensji. I liczba miejsc, w które można przychodzić z psami, jest, wydaje mi się, zadowalająca. My psa mamy od niedawna, więc jeszcze nie jesteśmy aż tak bardzo w tym temacie, ale wydaje mi się, że władze miasta trzymają taki zdrowy balans między miejscami, gdzie można odpocząć z psami oraz miejscami, w których można odpocząć od psów. W takich uroczych warunkach można sobie zabukować romantyczny piknik nawet. Obrazki jak z obrazka, można powiedzieć. I już prawie zapomnieliśmy o tym, ale jak tu przylecieliśmy, to byliśmy super zafascynowani tym rozwiązaniem, że w takich miejscach publicznych często są grille elektryczne do takiego wspólnego użytku. Można sobie z niego w dowolnym momencie korzystać. Takie właśnie jak ten tutaj. Ostatnio już rzadziej z tego korzystamy, ale na początku to było mega super, że można było sobie kupić powiedzmy w markecie jakieś burgery za $4 i wybrać się gdzieś na cały dzień i po prostu zamiast iść na obiad i wydać 60-70 dolarów, można sobie to po prostu tutaj szybko odgrzać i mieć ciepły, smaczny posiłek w ciągu dnia, ładnie zrobiony, pod chmurką. Super nam się to podobało. I faktycznie we większości parków takie rzeczy istnieją.
A teraz znajdujemy się w parku, który świetnie pokazuje niezwykłe ukształtowanie terenu, na jakim znajduje się Brisbane.
Kangaroo Point Cliffs Park, czyli park numer 2, do którego się wybraliśmy. Na mapie jest tylko takim wąskim paskiem przybrzeżnego terenu, który w dodatku ma dwa poziomy. My jesteśmy teraz na poziomie górnym, ale mamy zaraz nadzieję znaleźć jakieś schody, przemieścić się na dół i pokazać Wam to niesamowite miejsce.
Z tego parku roztacza się piękna panorama Brisbane, niczym nie zasłonięta. Możecie spacerować sobie przez kilkaset metrów i podziwiać Brisbane River oraz wieżowce po drugiej stronie rzeki. Po zejściu na dół ukazuje się przed Wami nowe oblicze tego, jak można spędzać czas w parkach. Naturalne okoliczności przyrody pozwalają tutaj bowiem na wspinaczkę skalną. Na samym początku naszej przygody w Brisbane szukaliśmy oczywiście miejsc, które moglibyśmy odwiedzić dla własnej przyjemności, nawet jeżeli nie nagrywalibyśmy tego na YouTube'a. I Kangaroo Point, czyli miejsce, w którym teraz się znajdujemy, na Google miało pytania, które nie są w sumie takie głupie, jak się nad tym zastanowić. Czy na Kangaroo Point są kangury? No i no nie ma, no niestety nie ma. Jest tutaj za dużo ludzi, żeby kangury czuły się tutaj komfortowo, więc jest to tylko nazwa tego miejsca, ale z samym tym zwierzęciem nie ma ono zbyt wiele wspólnego. W ostatnim czasie popularną atrakcją w Brisbane i okolicach są pikniki organizowane przez zewnętrzne firmy. Polega to na tym, że w dwie lub więcej osób zaczynacie w jakimś konkretnym punkcie. Tam dostajecie wytyczne waszego zadania, które polega na tym, żeby przejść się od miejsca do miejsca, zbierając różne produkty, które będą potrzebne Wam do waszego pikniku. Możecie wybrać sobie, ile czasu chcecie przeznaczyć na taką zabawę i wtedy macie odpowiednią liczbę miejsc, do których musicie dotrzeć w wyznaczonym czasie. A finał to sam piknik, który czeka na Was gdzieś w okolicy tego miejsca, z którego zaczynaliście całą zabawę. Oczywiście, jeżeli chcecie przeżyć piknik na świeżym powietrzu, to nie musi być to w takiej formie, że sami szukacie sobie produktów i musicie znaleźć potem to miejsce do piknikowania. Możecie oczywiście kupić taki pakiet, który jest zwyczajnym piknikiem. I tak już dzisiaj zaobserwowałam kilka różnych vanów z firm, które miały piknik w nazwie. Widocznie jest to szczególnie rozchwytywana forma spędzania sobotnich popołudni. I nawet idąc parkiem, przypadkowo wbiliśmy się komuś do sali weselnej.
Właśnie nagrywałem dla Was wstęp i w międzyczasie kelnerka przyniosła nam napoje i powiedziałem dziękuję. Jestem patriotą. Nikt mi nie będzie mówił, w jakim języku mam mówić. No, jesteśmy na South Bank i to jest takie najbardziej mięsiste, ikoniczne, spacerowe miejsce dla mieszkańców Brisbane. Zgłodnieliśmy już trochę i wybraliśmy się na Noki. Pierwsza przygoda na South Bank już za nami, bo tu zawsze jest ciężko znaleźć miejsce parkingowe, no bo to ścisłe centrum miasta. I skusił nas taki duży znak tam, parking, 160 miejsc wolnych, no super, nie? No i wjeżdżamy, podjeżdżamy już pod taką bramkę, odwrotu nie ma i 16 dolarów za pół godziny.
Nie za godzinę.
A 16 dolarów za godzinę. No i jesteśmy w South Bank Parklands, a dokładnie jesteśmy w jego najbardziej popularnej części, czyli w South Bank Lagoon. Plaża i taki mały park rozrywki wodnej w centrum miasta. Każdy, kto do Brisbane przyjeżdża, na pewno o tym słyszał. Jak widzicie, jest to miejsce, w którym najlepiej czują się dzieciaki i rodzice małych dzieci, którym nie przeszkadza zatłoczenie. Ważne, że jest głośno, są fontanny i tego typu atrakcje. Także my przejdziemy przez ten fragment dosyć szybko, ale cały South Bank jest naprawdę uroczą dzielnicą spacerową, niesamowicie zadbane. Wydaje mi się, że ikoniczne miejsce w Brisbane.
W drodze do następnego parku musieliśmy przekroczyć Brisbane River i do tego celu wybraliśmy ten nietypowy środek transportu dostępny w tym mieście, czyli prom. Brisbane River to piękna i wielka rzeka, która pozwoliła na to, żeby powstało tutaj miasto. Poza tym wszystkim, co dobre płynie z posiadania takiej rzeki, jest ona też bardzo niebezpiecznym żywiołem. Na co dowód tutaj za mną widzimy taką miarkę pokazującą, jak wysoko ta rzeka wylała w poprzednich latach. Teraz jesteśmy w miejscu, w którym przy opowiadaniu o parkach Brisbane nie mogłoby nas nie być. Są to ogrody botaniczne i nie dajcie się zmylić. Wygląda to, jakbyśmy byli w jakimś środku parku narodowego, a tak naprawdę jesteśmy może jakieś 200 metrów od głównych ulic Brisbane.
Między drzewami może widzicie tam w oddali majaczący napis QUT. Jest to jeden z najlepszych uniwersytetów w Brisbane i ja, zanim tu przyjechałam, chciałam po prostu przyjechać tu na studia. Nie zwracałam za bardzo uwagi na renomę uniwersytetu lub jego położenie. Ale jeżeli wy chcielibyście przyjechać do Australii na studia, to bierzcie pod uwagę to, gdzie znajduje się wasz kampus, bo to tutaj jest naprawdę cudowne i niepowtarzalne. Gdybym tylko wiedziała o tym wcześniej. Jesteśmy w takim swoistym Central Parku Brisbane i muszę przyznać, że od samego początku zrobiło to na mnie niesamowite wrażenie. Jak takie duże miasto, trzecie największe miasto, najgęściej zaludnione w Australii, jest w stanie w całym swoim centrum zdecydować, że nie, tego nie wycinamy. Tutaj będzie wielgachny park. A te osobniki, jeżeli ktoś jest naszym oddanym fanem, to pamięta, że to są jedne z pierwszych dziwnych zwierząt, jakie spotkaliśmy w Australii. I byliśmy tacy zafascynowani, że Jezu, takie duże ptaki, biało-czarne, takie piękne, och, jak one się nazywają, to są ibisy. Teraz, nie? Po 2 latach. Wiecie, jak na to wszyscy mówią? Bin chicken, czyli taki kurczak ze śmietnika, bo te ptaki znane są z tego, że chodzą po śmietnikach i wydziobują z nich jakieś smakowite kąski dla siebie.
Wszystko co dobre szybko się kończy i my po 2 latach życia w Australii powinniśmy już wiedzieć, jak szybko zachodzi tutaj słońce, ale jednak zawsze nas to zaskakuje <laughs> i już około 17 zrobiło się tak ciemno, że ciężko było coś tam nawet nagrywać. A jako ostatni park dla Was wybraliśmy Roma Street Park, który był naszym ulubionym parkiem, jak my mieszkaliśmy w Brisbane. Niestety jednak warunki nie za bardzo pozwoliły na to, żeby cokolwiek dla Was tutaj nagrać, ale tak czy inaczej bardzo dziękujemy za tą sugestię i dawajcie nam więcej pomysłów na to, co jeszcze chcielibyście zobaczyć tutaj w Brisbane i okolicach, albo jakie tematy chcielibyście, żebyśmy dla Was poruszali.
Mieliśmy bardzo miły dzień, mam nadzieję, że Wam podobał się film. Tymczasem my się żegnamy, trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień.